Witam Państwa. W dzisiejszym świecie cyfrowym termin viral odnosi się do treści, które szybko i szeroko rozprzestrzeniają się w internecie, zdobywając ogromną popularność w krótkim czasie. Fenomen wiralowych przepisów kulinarnych to doskonały przykład tego zjawiska. Łatwe do przygotowania, szybkie w wykonaniu i często modyfikowane, przepisy te zdobywają serca internautów na całym świecie. Oto przykłady wiralowych przepisów. Znana już chyba wszystkim, czekolada dubajska, inspirowana smakołykiem z Dubaju, zdobyła ogromną popularność w Europie, w tym w Polsce. Wypełniona nadzieniem pistacjowym o unikalnej teksturze czekolada, zawiera składniki takie jak ciasto filo, pasta tahini czy szafran. Anielska czekolada. Tabliczka z czekolady zawiera pismaniję, turecką watę cukrową, która po przełamaniu odkrywa lekkie, słodkie nadzienie, tworząc niezapomniane wrażenia smakowe. Nasz ulubiony wrap z serkiem wiejskim. Wykonany z dwóch składników jest nie tylko pyszny, ale możliwości modyfikacji tego przepisu są praktycznie nieograniczone, co sprawia, że jest popularny wśród internautów. Platformy takie jak TikTok, Instagram czy YouTube odgrywają kluczową rolę w popularyzacji wiralowych przepisów. Krótkie filmy instruktażowe, zdjęcia i relacje na żywo umożliwiają szybkie dzielenie się doświadczeniami kulinarnymi, inspirując innych do wypróbowania nowych przepisów. Fenomen wiralowych przepisów kulinarnych to doskonały przykład, jak media społecznościowe kształtują nasze nawyki żywieniowe. Łatwy dostęp do przepisów oraz możliwość ich modyfikacji sprawiają, że każdy z nas może stać się częścią kulinarnej rewolucji. Miłej zabawy i smakowitych odkryć!